Szanowni Państwo, na polanę wykusową wkroczyła kompania Komendy Wojewódzkiej Policji w Kielcach oraz wodzu. Na polanę wkroczyły również licznie zebrane poczty sztandarowe. Oprawę muzyczną uroczystości zapewnia orkiestra Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu.
Zgodna z historycznym wyglądem jest następujące. Trzeba znaleźć zdjęcie i odtworzyć sylwetkę, która będzie do tej sylwetki bardzo, bardzo, bardzo podobna.
Szanowni Państwo, scenariusz dzisiejszej uroczystości odbywającej się na Polanie Wykusowej jest następujący. Już za chwilę komendant wojewódzki Policji w Kielcach następnie Paweł Dzierżak dokona uroczystego odsłonięcia tabliczki okolicznościowej z okazji stulecia powołania Policji Państwowej. Następnie komendant placu złoży meldunek o gotowości do rozpoczęcia uroczystości prezesowi Środowiska Świętokrzyskich Ugrupowań Armii Krajowej Polski Nurt, członkowi kapituły Wojwowej Policyjnej Odznaki Zasługi imienia Chrobrego, harcmistrzowi Rafałowi Owarzankowi. Kolejno uczestniczyć będziemy w uroczystym podniesieniu flagi państwowej na maszt, a Orkiestra Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu odegra hymn państwowy Rzeczypospolitej Polskiej. W skład pocztu flagowego wchodzą przedstawiciele harcerstwa, policji i wojny. Po podniesieniu flagi państwowej na maszt uczestniczyć będziemy w odprawieniu mszy świętej w intencji zmarłego Nurta Kalnego i ich żołnierzy.
Kolejnym punktem dzisiejszego spotkania będzie wręczenie honorowej policyjnej odznaki zasługi imienia Ponurego. Po wręczeniu policyjnej odznaki szef Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych wręczy medale Pro Bono Poloniae oraz Pro Patria. Po tej części nastąpi również wręczenie odznak za zasługi dla Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Kolejno dla upamiętnienia legendarnego dowódcy Jana Piwnika Ponurego i jego bohaterskich żołnierzy odczytany zostanie apel pamięci. Jak co roku uroczystość zakończy się składaniem wieńców przed kapliczką na Wykusie przez delegację kombatantów i parlamentarzystów władz rządowych i samorządowych w przyszłym roku Prawa i Sprawiedliwości oraz organizacji i stowarzyszeń.
Pododdziały na moją komendę. Pododdziały baczność. Pododdziały spocznij.
Szanowni Państwo, Sejm drugiej Rzeczypospolitej ustawą z dnia dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku powołał Policję Państwową. Na pamiątkę tego wydarzenia współczesna policja obchodzi swoje święto właśnie dwudziestego czwartego lipca. Cały dwa tysiące dziewiętnasty rok jest dla policji rokiem obchodów setnej rocznicy powołania. W związku z tym jubileuszem świętokrzyska policja zaplanowała szereg wydarzeń dla mieszkańców województwa, aby przybliżyć historię i tradycję formacji, której powstanie było jednym z najważniejszych wydarzeń po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Dzisiejsza uroczystość odsłonięcia tablicy okolicznościowej upamiętniającej jubileusz stulecia powołania Policji Państwowej wpisuje się w harmonogram tychże obchodów. Szanowni Państwo, komendant wojewódzki Policji w Kielcach, inspektor Paweł Dzierżak, symbolicznie odsłoni tablicę upamiętniającą to podniosłe wydarzenie. Do odsłonięcia tabliczki zapraszam pana komendant, komendanta oraz panią wojewodę jako przedstawiciela prezesa Rady Ministrów w terenie.
Rozdziały baczność. Na prawo patrz.
Szanowni Państwo, Wykus jest miejscem szczególnym i wyjątkowym, miejscem walki o niepodległość ojczyzny, przejawem największego poświęcenia i patriotyzmu. Ta leśna polana dawała schronienie patriotom walczącym o niepodległość naszego kraju. Tu znajdowali schronienie powstańcy styczniowi i tu działali partyzanci drugiej wojny światowej. W tym samym miejscu przebywał też Jan Piwnik Ponury, aspirant Policji Państwowej, patron świętokrzyskich policjantów. W roku jubileuszu uroczyście odsłonięta jest tabliczka, na której widnieje napis: Patronowi Świętokrzyskiej Policji Janowi Piwnikowi, pseudonim Ponury, w stulecie powołania Policji Państwowej, policjanci i pracownicy Policji Garnizonu Świętokrzyskiego, piętnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Rozdziały baczność. Rozdziały spocznij.
Szanowni Państwo, nastąpi teraz złożenie meldunku o gotowości do rozpoczęcia uroczystości, podniesienie flagi państwowej na maszt oraz odegranie hymnu państwowego. Meldunek złoży komendant placu, harcmistrz Michał Nowakowski.
Rozdziały baczność. Na prawo patrz.
Druhu prezesie, harcmistrz Michał Nowakowski melduje. Poczty sztandarowe i pododdziały gotowe do uroczystości.
Szanowni Państwo, prezes Środowiska Świętokrzyskich Zgrupowań Armii Krajowej Ponury Nurt, harcmistrz Rafał Obarzanek przyjął meldunek złożony przez komendanta placu, a teraz nastąpi uroczyste podniesienie flagi państwowej na maszt, a Orkiestra Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu odegra hymn Rzeczypospolitej Polskiej. Dowódca uroczystości poda komendy.
Poczet flagowy baczność. Flagę państwową podnieść.
Rozdziały baczność! Rozdziały spocznij!
Wybrzmiał hymn Rzeczypospolitej Polskiej, a na maszt główny została podniesiona flaga państwowa. Szanowni Państwo, uczestników uroczystości przywita prezes Środowiska Świętokrzyskich Zgrupowań Armii Krajowej Ponury Nurt, harcmistrz Rafał Obarzanek.
Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, dwadzieścia pięć lat temu w tym miejscu odbył się pogrzeb majora cichociemnego Eugeniusza Kasińskiego pseudonim Nurt.
Oficera Wojska Polskiego, wspaniałego żołnierza, dowódcy i stratega. Razem z pułkownikiem Janem Piwnikiem Ponurym stworzyli jedno z największych zgrupowań partyzanckich w Polsce, a dowodzone przez nich jednostki stały się postrachem dla żołnierzy niemieckich na terenie południowo-wschodniej części Polski. Przełom lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych przyniósł nam również możliwość godnego upamiętnienia tych dowódców. Najpierw w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku odbył się pogrzeb Jana Piwnika pseudonim Ponury, gromadząc ponad trzydzieści tysięcy uczestników tu, na Wy-, na Wykusowej Polanie oraz w Wąchocku. A sześć lat później, w dziewięćdziesiątym czwartym roku, do Polski wróciły prochy Nurta. Przełom tych wydarzeń nie byłoby, nie byłoby, gdyby nie determinacja podkomendnych. Najpierw w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku wybudowali kapliczkę z wizerunkiem Matki Boskiej Bolesnej na Wykusie, a później konsekwentnie upamiętniali walki swoich towarzyszy, pozostawiając po sobie ponad sto miejsc pamięci. Jednym z takich miejsc jest pomnik Ponurego w Wąchocku, zaprojektowany i wykonany przez Andrzeja Kastena, pseudonim Zulejka. Pomnik ten został odsłonięty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w Wąchocku, a jutro będziemy oddawać przy nim hołd naszym bohaterom. W tym roku obchodzimy trzydziestolecie zmian ustrojowych w naszym kraju. Pamiętamy, czym był dla nas ruch Solidarności. Pamiętamy również, że przez lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte na Wykusie gromadziły się tysiące osób szukających prawdziwych bohaterów, mogąc się od nich uczyć i kształtować postawy obywatelskie, szukając prawdy o naszej historii. Przypominam to dlatego, że my, mieszkańcy ziemi świętokrzyskiej, mamy wielki dług do spłacenia względem tych żołnierzy. Nasza pamięć, zaangażowanie w niesienie etosu żołnierzy Armii Krajowej stanie się obowiązkiem każdej osoby, która nazywa siebie patriotą. Bez przykładu, jaki nam dali, nie byłoby wielu wspaniałych rzeczy, które realizowane są z myślą o nich. Smutną koleją jest to, że z tych naszych bohaterów dociera na Wykus coraz mniej osób. W tym roku pożegnaliśmy kolejnych żołnierzy od Ponurego i Nurta. Lucynę Mierkę, pseudonim Żywia, Zdzisława Dydo, pseudonim Bilski, yy, Henryka Fonfarę, pseudonim Sokolik, Lucjana Krogulca, pseudonim Lutek, Jacka Edwarda Wieczura, pseudonim Kazik Lwowiak, Leszka Strusika, pseudonim Ursus, Andrzeja Gawrona, a kilka dni temu Bolesława Ciesielskiego, pseudonim Farys, który planował przyjechać na dzisiejsze uroczystości. Liczymy, że w niebieskiej partyzantce spotkają swoich towarzyszy broni i patrzą na nas z góry, ciesząc się, że wspólnie jesteśmy tu dla nich. Dziś, upamiętniając ich poświęcenie, realizowane są inicjatywy, które w sposób namacalny kierowane są do młodego pokolenia w celu przekazania historii naszych bohaterów. W dniu wczorajszym Jan Piwnik Ponury oraz Eugeniusz Kaszyński-Nurt zostali honorowymi obywatelami Bodzentyna. W dniu dzisiejszym odsłonięta została rzeźba zasłużonych dla Starachowic i ziemi świętokrzyskiej Mariana Świderskiego, pseudonim Dzik, oraz Edmunda Rachtana, pseudonim Kaktus. Tych działań jest o wiele więcej, realizowanych w wielu miejscowościach i przez wiele wspaniałych osób. Za to z tego miejsca w imieniu Zarządu Okręgu Środowisko Świętokrzyskich Zgrupowań Partyzanckich Armii Krajowej Ponury Nurt serdecznie dziękuję.
jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku porucznik czasów wojny Zdzisław Rachtan-Halny, stojąc w tym miejscu na zakończenie uroczystości, powiedział: Kochani leśnicy, nasi druhowie, cieszymy się waszą liczną tu obecnością. Jest to dowód, że nie tylko wtedy, w czasach burnych i chmurnych, wspomagaliście nas i współdziałaliście w walce z wrogiem. Widzimy, że i dziś solidarnie jesteście z nami i niesiecie nam pomoc organizacyjną. Żołnierze i policjanci, cieszymy się z braterstwa z wami. Idziemy w jednym szeregu i jeszcze dotrzymujemy wam kroku, choć czasem trudno. Mamy wszyscy razem na ustach hasło wolną i ojczyzną. Ta jedność będzie trwała, póki naszego życia i waszej wierności dawnym polskim tradycjom wyrażających się w tych hasłach nie zabraknie. Droga młodzieży, harcerze i Orlęta, dziękujemy waszym wychowawcom, naszym sprzymierzeńcom. Wierzymy w was, wam przekazujemy spadek narodowych tradycji, miłość Boga i Ojczyzny. Wam towarzyszy w waszych poczynaniach, a w nauce i przygotowaniach do przejęcia sterów rządzenia wolną i sprawiedliwą Polską, w której żyć się będzie ludziom dostatnie, ale i uczciwie. Pracowicie nie tylko dla siebie, ale dla całego narodu. Mieszkańcy wsi kieleckich, nieśliście nam wsparcie, żyjąc sami pod groźbą i utraty życia i spalenia. Przykładem tego jest bliski nam Michniów. Są to bolesne wspomnienia. W tych strasznych czasach zawsze na was mogliśmy liczyć i dziś nam tu towarzyszycie. Jesteście z nami i Bóg wam za to zapłać. Dziękujemy wszystkim tu obecnym za tak liczny udział w dzisiejszych uroczystościach, w tym szczególnym, którzy towarzyszą nam prawie od czterdziestu lat. Byliście z nami w ciemnych i trudnych czasach komunizmu i stalinizmu, jego terroru, kiedy trzeba było odwagi, by spotkać się tu z nami na tym kawałku wolnej Polski. Tradycja spotkań tej wspólnoty wykusowej, jaką tu tworzymy, niech przetrwa w naszych rodzinach, w naszym całym narodzie, niech trwa nawet wtedy, kiedy nas już zabraknie. Dziś, dwadzieścia lat po tych słowach, zebrani na tej polanie, stajemy we wspólnocie, nosząc ideały naszych żołnierzy. Policja Świętokrzyska obchodzi dziś stulecie swojego powstania. Tu słowa podziękowania kieruję w stronę komendanta wojewódzkiego Policji w Kielcach, pana inspektora Pawła Dzierżaka, że właśnie to miejsce jest dla was tak szczególne w tę rocznicę. Związanie Policji Świętokrzyskiej z naszym środowiskiem od prawie trzydziestu lat pokazuje, jak należy realizować sztafetę pokoleń, a wybór Jana Piwnika Ponurego na patrona Policji Świętokrzyskiej pozwala na zachowanie pamięci o naszych świętokrzyskich żołnierzach. W tym roku dziesiąta Świętokrzyska Brygada Obrony Terytorialnej otrzymała imię Eugeniusza Krasińskiego Nurta, włączając się przy tym we współorganizację uroczystości wykusowych. Cieszymy się z przyjęcia naszych rekomendacji i gratulujemy panu pułkownikowi Arturowi Barańskiemu wyboru Nurta na naszego patrona, znaczy na swojego patrona.
Jesteśmy na terenie Nadleśnictwa Suchedniów i nie możemy pominąć naszych gospodarzy, którzy od wielu lat dbają o to miejsce. To w takich warunkach możemy się tu spotkać w głównej mierze jest zasługą pracy wielu leśników. Partnerska współpraca pana nadleśniczego Piotra Fitasa oraz pod poprzednich nadleśniczych z Suchedniowa była dla nas zawsze czymś wyjątkowym. Dziękujemy za te lata współpracy. Nie możemy zapomnieć o władzach samorządowych. Tu podziękowanie kieruję na ręce pani Agaty Wojtyszek, wojewody świętokrzyskiej oraz pana Andrzeja Będkowskiego, marszałka województwa świętokrzyskiego, dziękując za kilkanastoletnie wsparcie, jakie te instytucje nam udzielały. Mówiąc o władzach samorządowych, nie mogę zapomnieć o gminach, które są z nami i wspierają nas organizacyjnie. Bez ich pomocy wiele działań byłoby utrudnionych, wręcz niemożliwych. Pozwolę sobie podziękować za wieloletnią współpracę panu prezydentowi Markowi Materkowi, panu burmistrzowi Jarosławowi Sameli, panu burmistrzowi Dariuszowi Skibie oraz yy, panu burmistrzowi Cezarowi Bachowi. Zaangażowanie wasze, jak i waszych współpracowników pozwala na profesjonalizację naszych działań przy organizacji obchodów. Tutaj podziękowanie również kieruję do poprzedników, bo wsparcie, jakie jest nam udzielane od lat dziewięćdziesiątych, jest dla nas nieocenione. Od wielu lat swojego wsparcia udziela nam Delegatura Instytutu Pamięci Narodowej w Kielcach. Dziękuję pani naczelnik Dorocie Koczwańskiej-Kalicie za wsparcie merytoryczne naszych działań wydawniczych i informacyjnych. Składamy na pani ręce podziękowania dla całego zespołu zaangażowane w tych uroczystościach. Nie byłoby tych uroczystości bez młodzieży, która co rok przybywa na tą polanę, kształtując swoją postawę patriotyczną. Cieszy mnie osobiście fakt, że na tych uroczystościach widzę następne pokolenia dzieci i młodzieży, moich rówieśników, którzy trzydzieści lat temu ze mną poznawali naszych bohaterów. To, że z nami są harcerze, strzelcy, orlęta, grupy rekonstrukcyjne, szkoły, pokazuje, że w młodzieży jest przyszłość tych uroczystości. Jest to również naturalny proces przyjmowania pałeczki w sztafecie pokoleń. To właśnie żołnierze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przekazali harcerzom Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej pałeczkę w sztafecie pokoleń, aby kontynuowali ich działalność z myślą o jednoczeniu wokół ich historii coraz więcej stowarzyszeń, służb mundurowych, organizacji czy osób, które realnie chcą pomóc i z potrzeby serca nieść pamięć o ich służbie i poświęceniu. Spomyka-, spotykamy się tu we wspólnocie. Na te spotkania przychodzą mieszkańcy ziemi świętokrzyskiej, ale i osoby, które z dalekich zakątków naszego kraju docierają tu, aby upamiętniać naszych bohaterów. Cieszy fakt, że spotykamy się tu z rodzinami już nieżyjących żołnierzy, a Wykus jest naturalnym miejscem oddania pamięci o swoich rodzicach czy dziadkach. Dziś z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że życzeniem naszych żołnierzy było to, aby w tym miejscu, niezależnie od poglądów politycznych, przynależności organizacyjnej czy strukturalnej, spotykali się ludzie, dla których Bóg, honor i ojczyzna są wartościami nadrzędnymi. Tak jak były one kompasem dla żołnierzy w latach drugiej wojny światowej, w okresie P R L oraz trzeciej Rzeczpospolitej. Tak dziś one są kompasem dla nas, a nasza wspólnota kultywowała o nich pamięć. W pierwszej słowa, i tutaj chciałbym powitać naszych uczestników, kieruję do przybyłych żołnierzy, weteranów walk podczas drugiej wojny światowej. Witam Was serdecznie i dziękuję za obecność na tych uroczystościach.
Witam wiceprezes Zarządu Głównego Armii Krajowej, panią Hannę Stadnik, pseudonim Hanka, wraz z wszystkimi przybyłymi reprezentacjami struktur Armii Krajowej oraz innych organizacji walczących podczas drugiej wojny światowej. Witam posłów i senatorów Rzeczpospolitej Polskiej. Witam europarlamentarzystów. Witam szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, pana ministra Jana Józefa Kasprzyka. Witam wojewodę świętokrzyską, panią Agatę Wojtyszek. Witam pana marszałka województwa świętokrzyskiego, pana Andrzeja Będkowskiego. Witam harcmistrza Michała Markowicza, naczelnika harcerzy. Witam pana Łukasza Kudlickiego, reprezentującego ministra obrony narodowej, pana Mariusza Błaszczaka. Witam Piotra Kacprzaka, reprezentującego dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu. Witam komendanta wojewódzkiego Policji w Kielcach, pana inspektora Pawła Dzierżaka wraz ze współpracownikami. Witam komendanta Szkoły Policji w Katowicach, pana inspektora Rafała Kochańczyka. Witam dowódcę dziesiątej Świętokrzyskiej Brygady Obrony Terytorialnej, pana pułkownika Artura Barańskiego. Witam komendanta Wojskowej Komendy Uzupełnień w Kielcach, pana podpułkownika Mirosława Smerdzyńskiego. Witam panią naczelnik Delegatury Instytutu Pamięci Narodowej w Kielcach, panią Dorotę Koczwańską-Kalitę. Witam kapelana garnizonu Kielce, księdza podpułkownika Grzegorza Kamińskiego wraz ze wszystkimi księżmi celebrującymi dzisiejszą mszę świętą. Witam dyrektora aresztu śledczego w Kielcach, pułkownika Krzysztofa Czekaja. Witam przedstawicieli władz samorządowych Kielc, Starachowic, Skarżyska, Wąchocka, Bodzentyna, Suchedniowa i Końskich. Witam rodziny żołnierzy Armii Krajowej, które przybyły na uroczystości wykusowe. Witam przedstawicieli organizacji społecznych i wychowawczych oraz szkół obecnych na uroczystościach. Gorąco chciałbym powitać wszystkie poczty sztandarowe przybyłe na dzisiejsze uroczystości. Witam wszystkich uczestników.
Dziękuję. Szanowni Państwo, za chwilę rozpocznie się msza święta, którą odprawi kapelan Wojewódzkiego Ośrodka Duszpasterskiego Policji w Kielcach, ksiądz podpułkownik Grzegorz Kamiński. Nabożeństwo odprawione zostanie w